Witajcie w Kościele Oświetlamy Drogę. Jest piękna pogoda, więc życzę Wam, żebyście spełnia, spełniali swoje marzenia podczas tej y, pogody i żeby przynosiła ona Wam radość i żebyście y, mniej czasu spędzali na TikToku, YouTubie, a więcej spędzali czasu na y, zewnątrz podczas tak pięknej pogody. Ja sam wczoraj e, podszedłem do jednej z rodzin, którą znam, i zapytałem się, czy idziecie ze mną przejść się do parku, trochę skorzystać z życia, energii. No i zgodzili się, było fantastycznie, a, mm, a e, dziecko, które z nami szło, również tej rodziny, e, dziękowało mi za przygodę. To dziecko powiedziało: fantastyczna przygoda, e, dziękuję wujek, <laughs> dziękuję. Więc, e, więc e, mm, cieszę się, że mm, mogłem spełnić jakieś tam marzenia tego dziecka, czy jakieś tam e, chęci, chęci e, wykorzystania swojej energii na coś pozytywnego, coś dobrego. No i cieszę się również, że mogłem ja sprawić coś dla kogoś i to w tym wypadku dla jakiejś grupy osób, bo to jest to, co często mówię, zróbcie coś dobrego dla innych e, ludzi. E, zróbcie coś dobrego. E, przyjdzie sama sytuacja lub możecie sami sprawić taką sytuację. Ja wczoraj sprawiłem sam taką sytuację, że poszedłem i zapytałem się, zgodzili się z miłą chęcią, zaraz byliśmy spakowani i szliśmy, tyle energii mieli, żeby jak najszybciej to zrobić. E, to po prostu w nich drzemało. I tak samo wy. E, albo będzie sytuacja, e, którą wy sprawicie, albo nieraz zdarza się sytuacja sama. Sama sytuacja nachodzi i wtedy można, można coś z tej sytuacji ulepić dobrego. Ale zróbcie, zobaczycie, jaką będziecie mieć przyjemność i jak będzie to siedzieć w waszych sercach i uwierzcie mi, polubicie to i będziecie zastanawiać się później, a co mogę jeszcze zrobić, gdzie mogę jeszcze zrobić, komu mogę jeszcze pomóc, bo to jest piękne, bo to jest przyjemne, bo to jest, bo to jest, kiedy to serce bije. Wtedy poczujecie, że serce bije, kiedy, e, kiedy sprawicie coś i zobaczycie ten uśmiech, tą radość u osoby lub osób, e, zobaczycie tą energię, która zostanie przelewana do was za, jako wdzięczność za to, co sprawiliście. Jest to naprawdę coś cudownego, co każdy, każdy powinien doświadczyć, ale nie każdy doświadczy, ponieważ żyjemy w takich mm, czasach niestety, gdzie wielu ludzi myśli o sobie tylko i wyłącznie lub o sobie w szczególności i mało gdzieś tam komuś pomoże, mało zrobi coś dobrego, bo żyjemy w czasach, gdzie słyszymy tylko ja, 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 ja. A ja chciałbym, żebyście w końcu powiedzieli dla ciebie, ty, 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 tobie. Bo kiedy staniecie przed Bogiem i Bóg powie, czy byłeś, czy byłaś dobrym człowiekiem, to będzie miał na myśli, co zrobiłeś, czy zrobiłaś dla innego człowieka, a nie co zrobiłeś, zrobiłaś dla siebie, bo to, co robisz dla siebie, to y, czy jedzenie, no to po to, żeby się nakarmić, y, czy, y, czy y, kupisz sobie bilet na basen, to po to, żeby sobie popływać. Nie ma tutaj tego dobra. Tutaj jest wszystko dla siebie, czyli dla swojego życia. Dobro jest tylko wtedy, kiedy robimy coś dla innych osób. Wtedy jest dobro. I oczywiście jak zrobicie dobre uczynki, to oczywiście, czy to na TikToku, czy na YouTubie, jak możecie pokazać, pokażcie. Jak możecie powiedzieć, opowiedzcie o tym, bo w większości słyszymy, chyba w dziewięćdziesięciu procentach słyszymy tylko złe rzeczy, które ludzie robią. Słyszymy złe we wiadomościach, słyszymy złe w telewizji. Spotykamy ludzi na ulicach, opowiadają, zło się wydarzyło tam, zło tam, ktoś ukradł, ktoś napadł, ktoś, ktoś, ktoś. Złe rzeczy. Prawie nie słyszymy tych dobrych rzeczy. A w przypadku choćby samej młodzieży, która dopiero się uczy, pozyskuje wiedzę, to kiedy będzie słyszeć tylko złe rzeczy, to będzie myślała, że świat opiera się tylko na tych złych rzeczach i tylko te złe rzeczy istnieją, że nie istnieje nic dobrego. Ale kiedy będą słyszeć dobre rzeczy, że ktoś kogoś uratował, że ktoś kogoś nakarmił, że ktoś kogoś odział, że ktoś komuś pomógł przejść przez ulicę, czy, czy w wypadku, czy czymś innym, to będą widziały dobre rzeczy i będą, e, będzie młodzież, dzieci, młodzież e, chciała być może nawet być tacy, jak wy będziecie pokazywać, że na przykład uratowaliście kogoś e, tonącego się i być może jak jakaś młoda osoba powie, a to ja zostanę ratownikiem, będę ratować y, takie tonące się osoby. Ktoś tam po, y, Ktoś z was może nakarmi kogoś i ten filmik dotrze do młodzieży i ktoś powie, a to ja zostanę wolontariuszem, jak ta osoba, która na TikToku czy na YouTubie na, na, karmi osoby potrzebujące, czy tam, czy tam daje im ubranie i tym podobnie. Więc będziecie w ich oczach, będziecie ich wizją na przyszłość, będziecie ich marzeniem, jeśli będziecie pokazywać te dobre rzeczy, które robicie, a i, a i osoby dorosłe może się czegoś w końcu nauczą, że, że życie polega na życiu dla innych, życiu w grupie, życiu, życiu jako jedna wielka rodzina na całej kuli ziemskiej, z resztą dobrych ludzi i tych, co mają małe grzechy, ale nie duże, okropne grzechy, bo tych trzeba wygnać, bo oni trafią do piekła, ich już nic nie uratuje, ale są ludzie, którzy, jest miliony, miliardy ludzi, którzy, którzy y, mogą y, przejść jeszcze na drogę y, Boga i kroczyć z dobrymi ludźmi. Trzeba czasami tylko y, być tym drogowskazem i wskazać tę drogę lub też być nauczycielem, tak jak ja tu nauczam na temat Boga, wiary, dobra ludzi. I w naszym kościele jesteś dobrym człowiekiem, to jesteś mile widziany, bo Bóg kocha dobrych ludzi. Jezus Palestyńczyk kocha dobrych ludzi i ja kocham wszystkich ludzi na ziemi dobrych. I tych, którzy mogliby się jeszcze nawrócić, też kocham. Tylko nawróćcie się.